Soldiers Uzi the best, no we got them. Yeah,
O jo, siemanko, z tej strony Diabełek. Nagrywam sobie Brawl Stars. Będzie po cichu leciała piosenka. Będzie fajnie. Ostatnio wydropiłem, jeśli nagrywałem tego, to była późna bardzo godzina. I nie nagrywałem, ale wypadł mi Crowa. Mam Crowa. Więc będzie fajnie. Crow, Crow, Crow. O, widzicie, Crow. 29 postaci na 35. Wpadajcie na kanał Majster Chmielewski. Będzie git. Dobra, gramy solo. Może puszczę coś szybszego. Nie wiem jeszcze. Nie. Tu się zaczęło. Nie wiem, czy to słychać, nie wiem. Jak nie będzie słychać, to wytnę. Kurde. No, pierwszy mózg, bo mi nic nie wypada do Crowa. Nie wiem, coś mi się dzieje, jakiś lagi mam. O kurde, ale mnie zmiotło. Trochę słabo. Coś szybszego włączę, poczekajcie. Szukam. Szukam coś szybszego. To chyba będzie dobre. O. Git. Trochę mi się, telefon mi się włączył, kurde. Ale nic się nie stało.
Mam pierwszą moc na tym krole. W ogóle nie mam jakiegoś ulepszenia. Nie wypada z skrzyneczek. Widzicie, palion już nie ma. Niku jest diabełek. Dobra, zagramy rundkę. No, to jest trochę szybsze. Będzie git. Podjeżdżamy ją. Czat. Kurde, ja się zachowuję, jakbym live'a nagrywał. Majster Chmielewski to najlepszy kanał. Jest tam odcinek ze mną. Wpadajcie. KCMN. No już jest 8 osób, kurde. Nie wiem, czy mnie słychać, ale słychać chyba. Słychać mnie? Piszcie w komentarzach, jak mnie nie będzie słychać. Teraz będą takie muzyczki puszczane, takie intro. Tu mamy B. B, B, nie B, B, tylko B. Mi się tak myliło z tym B i BB, że kurde, aż się przyzwyczaiłem. Kurde, ja tam nie dosięgam. O kurde, ale się zlękłem. Jak mi wyskoczyła ona. Ale plus 5. 13 ranga na kroku. O, już 1300. 1500 muszę wbić. I później 11 tysięcy i będzie git. 7500, później 11 tysięcy wbijam. No jest... Kurde, krótkie te piosenki. To może będzie fajne? Nie wiem, ja nie słucham piosenek tak. O, marshmallow. Marshmallow. Słychać wszystko? Chyba słychać.
Kurde, no. No i zaraz mnie dojedzie. On może mieć większą moc. Ja mam pierwszą, kurczę. Nie wiem, dlaczego mi nic nie wypada. Dobrze, że nie dostałem tej Sandy, bo to kurde za mocne jest. Kurde. No, dobrze, dostała. To jest to Pam. Nie, kurde, jechać. Tutaj Pam pomóc. No nie drugie miejsce, bo to ona już zmiata. Taki inny odcineczek z piosenką. Będę kończył ten odcinek. Albo wbijemy tę skrzyneczkę. Jak myślicie, wbijamy? No to wbijamy. Może coś do krowa wypadnie w końcu. Musimy zająć trzecie miejsce, czwarte miejsce może być. Nie wiem jak wy, ale piszcie w komentarzach, jakie mam piosenki puszczać. Tylko wiecie, bez praw autorskich. Piszcie, nie wiem, na przykład, nie wiem, Kubańczyk. Mi się bardzo podoba ta piosenka. Fajna jest ta Marshmallow. Kto ma Marshmallow w Fortnite? I piszcie, od którego sezonu gracie. No kurde, ten kieł Sprout mnie wkurza. Czego nie mogę mieć? No patrz, przegram, no ja wiedziałem, no kurczę. Wbiję tą skrzynkę, otworzę i kończymy ten odcineczek. Krótki. Tylko wystarczy, no. Jakby nie wystarczyło. Może do krowa coś? Jest. Chociaż trochę. Dobra. Żegnam się z wami, narazka.